I to będziesz chory?
Hello, nie będę chory.
I to idziesz na chrzciny?
Jadę.
Tak.
Na 100%.
Jutro to jest niedziela, dzisiaj jest sobota, to
Jadę.
Dzisiaj w sobotę jedziesz na chrzciny.
dzisiaj nie pojedzie.
Nie, jutro jadę na chrzciny.
Dzisiaj.
Dzisiaj jest sobota już.
Aha, okej.
3:30. To jest sobota.
Gdzie jedziesz?
Jutro jadę o godzinie 16:00 na chrzciny. Krzysiek, nie słuchaj ich, bo one są dziewczyny z nami, ale nie za dużo mądre.
Jutro jest niedziela. Mm.
My jesteśmy mądre z Tomkiem.
Zobaczymy.
No.
My, stare wilki morskie,
Zobaczymy.
Ja pojadę, nie martw się.
Na gdzie?
Na chrzciny.
Mm.
Ale nie będziesz zdychał i wyzywał.
Będę. Będę zdychał i nie będę wyzywał. <coughs> Albo się uda, że nie będę. Na pewno się uda, że nie będę. Krzysiek to tak mnie lubi. Nie ty, tylko mój szwag, mój zięć, że on mnie zawsze uratuje.
Mm.
No chyba. No przecież z Tomkiem musiałem wypić dzisiaj. No, nie było siły.
Kubiok. Dzięki Bogu, że z nami nie był.
No tak, tak samo by się uchlał.
Normalnie.
Okej, palca i idziemy spać.